Restauracja, słownictwo. Eat. Eat. Jeść. Drink. Drink. Pić jako czasownik lub napój jako rzeczownik. Cook. Cook. Gotować jako czasownik lub kucharz jako rzeczownik. Prepare. Prepare. Przygotować. Wait. Wait. Czekać. Meal. Meal. Posiłek. Breakfast. Breakfast. Śniadanie. Lunch. Lunch. Drugie śniadanie. Dinner. Dinner. Obiad. Supper. Supper. Kolacja. Plate. Plate. Talerz. Fork. Fork. Widelec. Knife. Knife. Nóż. Spoon. Spoon. Łyżka. Glass. Glass. Szklanka. Sandwich. Sandwich. Kanapka. Fish and chips. Fish and chips. Ryba z frytkami. Soup. Soup. Zupa. Pizza. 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 Hamburger. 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 Pasta. Pasta. Makaron. Taste. Taste. Smakować. Delicious. Delicious. Pyszny. Hungry. Hungry. Głodny. Full. Full. Pełny. Sweet. Sweet. Słodki. Sour. Sour. Kwaśny. Bitter.
Bitter. Gorzki. Salty. Salty. Słony. Restaurant. Restaurant. Restauracja. Order. Order. Zamówienie. Waiter. Waiter. Kelner. Takeaway. Takeaway. Na wynos. Menu. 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 Bill. Bill. Rachunek. Tip. Tip. Napiwek. Cash. Cash. Gotówka. Card. Card. Karta płatnicza.